Przez ponad 30 lat obserwuję relacje międzyludzkie i w tym czasie odkryłem coś, co mnie głęboko uderzyło. Coś, co większość kobiet przeocza. Mężczyźni, którzy naprawdę kochają, nie zachowują się tak, jak się od nich oczekuje. W rzeczywistości ich przejawy miłości są tak ciche i dyskretne, że nawet najbardziej przenikliwe i dojrzałe kobiety czasami zaczynają wątpić w głębie ich uczuć. I to mnie boli, bo widziałem, jak rozpadały się niezwykłe więzi z powodu niemożności rozpoznania tego bezgłośnego języka męskiego przywiązania. Zamierzam wam ujawnić coś, co przez dziesięciolecia moich konsultacji nie dawało mi spokoju i co radykalnie zmieniło moje rozumienie tego, jak mężczyźni wyrażają głęboką miłość. Ale najpierw muszę być z wami brutalnie szczery. Jeśli oczekujesz, że zakochany mężczyzna będzie zachowywał się jak bohater romantycznego filmu, jeśli potrzebujesz górnolotnych słów i teatralnych gestów, ryzykujesz przeoczenie najważniejszych sygnałów w swoim życiu. Ponieważ dojrzała męska miłość, prawdziwe przywiązanie, objawia się zupełnie inaczej. Widzicie, przez wiele lat tworzyliśmy romantyczny obraz tego, jak powinna objawiać się miłość. Ten obraz przyszedł do nas z kina, z powieści, z kultury, która wpoiła nam, że prawdziwa miłość jest zawsze oczywista, zawsze ekspresyjna, zawsze deklaratywna. Ale rzeczywistość emocjonalna jest znacznie bardziej złożona. Rozumiem, że po burzliwych związkach, zdradach i głębokich rozczarowaniach to naturalne, że szukamy jasnych, oczywistych znaków. Chcemy dowodów, chcemy pewności. Ale problem polega na tym, że czytamy złą mapę emocjonalną. To tak jakby szukać sygnałów dymnych, nie znając języka. Kiedy mężczyzna prawdziwie się zakochuje, w jego psychice zachodzi paradoksalna zmiana. Zamiast stać się bardziej ekspresyjnym, staje się bardziej powściągliwy. Zamiast krzyczeć o swojej miłości całemu światu, szepcze ją poprzez działania, które często błędnie interpretujemy jako chłód. I ma to zaskakujące neuropsychologiczne wyjaśnienie. Mózg mężczyzny, gdy doświadcza głębokiej miłości, aktywuje obszary związane z ochroną i troską, ale także uruchamia mechanizmy samokontroli emocjonalnej. To tak, jakby jego system nerwowy mówił: to jest zbyt ważne, żeby ryzykować impulsywnością. Dlatego, co paradoksalne, im mocniej dojrzały mężczyzna kocha, tym ostrożniejszy staje się w wyrażaniu swoich uczuć. I w tym tkwi tragedia wielu relacji, które mogłyby stać się niezwykłe. Pozwólcie, że wyjaśnię, co zaobserwowałem.
To, co nazwałem siedmioma ukrytymi przejawami głębokiej męskiej miłości. Pierwsze to, co nazywam niewidzialną, instynktowną ochroną. Zwróć na to uwagę, bo jest to subtelne, ale niezwykle potężne. Kiedy mężczyzna jest naprawdę zakochany, włącza mu się swoisty radar bezpieczeństwa, działający na poziomie podświadomym. Nie staje się kontrolujący, nie. To coś znacznie głębszego i prymitywniejszego, coś, co wiąże się z jego najstarszą biologią. To ten moment, kiedy nieświadomie przesuwa cię na bezpieczniejszą stronę chodnika, gdy idziecie razem. To ta ręka, która niezauważalnie kładzie się na twoich plecach, by poprowadzić cię w tłumie. To spojrzenie skanujące otoczenie, nie z paranoi, ale z wrodzonego poczucia odpowiedzialności za twoje dobro. Uderza mnie to, że po obserwacji tak wielu związków zrozumiałem. Ta ochrona wykracza poza sferę fizyczną. Zakochany mężczyzna staje się milczącym strażnikiem twojej samooceny, twojego spokoju ducha, twojego ogólnego dobrostanu emocjonalnego. Instynktownie przeszkadza mu, gdy ktoś okazuje ci brak szacunku, nawet w subtelny sposób. I nie mówię tylko o oczywistych sytuacjach. Mówię o tych momentach, gdy ktoś umniejsza twoje osiągnięcia, gdy znajomy rzuca lekceważącą uwagę, gdy kelner zwraca się do ciebie protekcjonalnie. Jego wewnętrzny radar natychmiast się aktywuje. Chroni twoje marzenia, gdy sama w nie wątpisz. Strzeże twojej emocjonalnej wrażliwości, jakby to był osobisty skarb. Pamięta szczegóły tego, co cię rani i tworzy środowisko, w którym te rany się nie powtórzą. I robi to bez fanfar, nie oczekując uznania, bo dla niego troska o ciebie stała się tak naturalna jak oddychanie. Takie zachowanie nie szuka pochwał ani wdzięczności. To miłość w czystej postaci, bez domieszki ego, bez oczekiwań natychmiastowego zwrotu. To jest to, co nazywam miłością funkcjonalną, tą, która nie jest deklarowana, ale jest przeżywana, która nie jest wykrzykiwana, ale jest praktykowana codziennie. A oto i drugi wzorzec zachowania, który przez lata obserwacji klinicznych po prostu mnie fascynował. Nazywam go selektywną wrażliwością. Dojrzali mężczyźni nauczyli się chronić swój świat emocjonalny. Przez dziesięciolecia budowali mury, doskonalili maski, opanowali sztukę emocjonalnej samowystarczalności. I to nie przypadek. Od dzieciństwa społeczeństwo uczy ich, że okazywanie wrażliwości jest niebezpieczne, że emocjonalna siła jest synonimem męskiej wartości, że płacz czy bycie kruchym to niedopuszczalna słabość. Ale kiedy naprawdę się zakochują, w ich architekturze emocjonalnej dzieje się coś niezwykłego. Zaczynają burzyć te obrony, ale nie byle jak, nie bezkrytycznie.
Robią to selektywnie, z chirurgiczną precyzją, strategicznie. Nie robią tego poprzez głośne, emocjonalne przemowy. Nie ma dramatycznych wyznań w stylu telenoweli. Dzielą się wspomnieniami, których nigdy nikomu nie ujawnili, historiami ze swojego dzieciństwa, których nikt inny nie zna, emocjonalnymi bliznami, które ukrywali przez lata. Pokazują ci miejsca ze swojego dzieciństwa, które mają dla nich szczególne znaczenie, nie jako wycieczkę turystyczną, ale jako sposób powiedzenia. Pokazuję ci, skąd jestem, kim naprawdę jestem. Opowiadają ci o swoich najgłębszych porażkach, nie po to, by wzbudzić litość, ale dlatego, że wierzą, że nie osądzisz ich za tę informację. Mówią ci o swoich najskrytszych lękach, tych, których nigdy nikomu nie wyznali. I oto, co jest najbardziej fascynujące. Pokazują ci swoje wewnętrzne sprzeczności, swoje egzystencjalne wątpliwości, swoje chwile kruchości, nie prosząc cię o ich rozwiązanie. Ty, która przeżyłaś wystarczająco dużo, wiesz, jak odróżnić kogoś, kto się otwiera dla manipulacji emocjonalnej, od kogoś, kto się otwiera z autentycznego zaufania. Manipulacja emocjonalna szuka konkretnej odpowiedzi, szuka kontroli, dąży do wzbudzenia poczucia winy lub odpowiedzialności u drugiej osoby. Autentyczna wrażliwość po prostu się dzieli, po prostu ufa. Kiedy mężczyzna pozwala ci zobaczyć swoje niedokończone strony, kiedy zaprasza cię do poznania zranionego dziecka, które wciąż w nim żyje, kiedy pokazuje ci swoje najgłębsze niepewności, nie prosi cię, żebyś go uratowała, nie przerzuca odpowiedzialności. Mówi, powierzam ci moją najwrażliwszą prawdę. Ufam ci, że nie użyjesz tych informacji przeciwko mnie. Ale co mnie naprawdę fascynuje w moich wieloletnich badaniach klinicznych, to jest to. Po takich momentach emocjonalnej otwartości wielu mężczyzn tymczasowo się wycofuje, staje się bardziej milczących, bardziej zdystansowanych, wydają się bardziej chłodni, a kobiety interpretują to jako odrzucenie, jako żal, jako znak, że być może podzielili się zbyt wiele. To nie jest odrzucenie, to nie jest żal, to jest przetwarzanie emocjonalne. Intensywność tego, że obniżyli swoje emocjonalne obrony, że pokazali te części siebie, które ukrywali przez lata, przytłacza ich na poziomie neurologicznym. Potrzebują wewnętrznego czasu, aby zintegrować to doświadczenie, aby przetworzyć, co oznacza być tak wrażliwym, aby wewnętrznie upewnić się, że ten akt zaufania był bezpieczny. To tak jakby ich system emocjonalny potrzebował ponownej kalibracji po tak intensywnym doświadczeniu otwartości. Zrozumienie tego jest niezwykle ważne, ponieważ wiele głębokich relacji rozpada się właśnie w tych momentach tymczasowego wycofania. Trzecie zachowanie jest jeszcze bardziej subtelne i wymaga wytrawnego oka, by je dostrzec. To, co nazywam cichym przestawianiem priorytetów.
Kiedy mężczyzna naprawdę się zakochuje, jego życiowa architektura zaczyna się zmieniać, ale on tego nie ogłasza, nie deklaruje. On po prostu to robi. To organiczny proces zachodzący na poziomie podświadomym. Zaczyna konsultować się z tobą, zanim zaplanuje coś z przyjaciółmi. Nie dlatego, że jesteś osobą kontrolującą i nie dlatego, że musisz zatwierdzać jego decyzję, ale dlatego, że twoje zdanie stało się dla niego ważne, ponieważ twoja obecność lub jej brak wpływa na jakość jego doświadczenia. Przestawia swój harmonogram, by znaleźć dla ciebie czas i robi to tak naturalnie, że może to wydawać się przypadkiem, jakby to był zbieg okoliczności, że zawsze ma wolny czas, kiedy go potrzebujesz. Zmienia swoje nawyki, by organicznie cię włączyć. Jeśli wcześniej chodził na siłownię o 6 rano, a ty wolisz wieczory, nagle okazuje się, że ćwiczenie wieczorem jest dla niego wygodniejsze. Jeśli wcześniej jego weekendy były całkowicie zajęte sprawami osobistymi, to magicznie pojawiają się okna na wspólne plany. I oto jest haczyk, którego wiele kobiet nie zauważa. Te zmiany to nie dramatyczne poświęcenia, nie bolesne ustępstwa, które on robi, żeby cię zadowolić. To organiczne korekty wynikające z autentycznego pragnienia włączenia cię w swój świat, stworzenia wspólnego życia, które będzie satysfakcjonujące dla obojga. Nie jesteś już jedną z opcji. Nie jesteś kimś, kogo widuje, gdy ma wolny czas. Stałaś się częścią ekosystemu emocjonalnego, z którego on podejmuje decyzje, fundamentalną zmienną, która naturalnie wpływa na jego codzienne wybory. I to jest głęboko znaczące, ponieważ oznacza, że z zewnętrznego elementu jego życia stałaś się jego integralną częścią. Pozwólcie, że pokażę wam coś, co zrewolucjonizowało moje rozumienie dojrzałej męskiej psychologii. Czwarte zachowanie jest paradoksalne i sprzeczne z intuicją. Kiedy mężczyzna naprawdę się zakochuje, staje się bardziej wrażliwy na strach przed utratą, a nie mniej. To tworzy zaskakujący paradoks emocjonalny, który niewiele osób rozumie. Ta sama miłość, która go umacnia, nadaje mu cel, sprawia, że czuje się bardziej kompletny, również emocjonalnie go wyostrza w sposób, jakiego być może nigdy wcześniej nie doświadczył. Nagle ma coś cennego do stracenia, coś, co jest mu droższe niż własny komfort, droższe niż własne bezpieczeństwo emocjonalne. I ta świadomość może rodzić chwilę lęku, niepewności, strachu, których wcześniej nie doświadczał. Widziałem, jak pewni siebie, odnoszący sukcesy, stabilni emocjonalnie mężczyźni, mężczyźni, którzy z absolutnym opanowaniem radzili sobie z kryzysami zawodowymi i osobistymi, tymczasowo stawali się niepewni, gdy uświadamiali sobie głębię swoich uczuć. To nie jest niedojrzałość, nie jest słabość emocjonalna, To jest ludzkość w jej najczystszej formie. To naturalna wrażliwość, która pojawia się, gdy serce naprawdę ryzykuje, gdy ktoś staje się tak ważny, że jego utrata oznaczałaby druzgocący ból. Ta niepewność może objawiać się w subtelnych formach. Częściej pyta, jak się czujesz w związku. Potrzebuje więcej potwierdzeń, że wszystko jest w porządku. Staje się bardziej wrażliwy na zmiany w twoim nastroju lub sposobie komunikacji. Niektórzy mężczyźni doświadczają tego, co nazywam opóźnionym lękiem przed bliskością, gdy po momentach głębokiej emocjonalnej więzi czują potrzebę upewnienia się, że ta bliskość jest wzajemna i autentyczna. I oto, co sprawiło, że głęboko zastanowiłem się nad świadomymi relacjami. To odkrycie. Piąte zachowanie nazywam nieświadomym, futurystycznym włączeniem. Zakochany mężczyzna zaczyna mówić o nas, sam tego nie zauważając, nie planując tego, bez żadnej świadomej strategii uwodzenia. To zmiana lingwistyczna, która odzwierciedla głęboką zmianę psychologiczną. Wspomina o długoterminowych planach, w które jesteś w sposób implicytny włączona. Mówi o przyszłych podróżach, projektach, marzeniach, celach, używając języka, który w naturalny sposób cię włącza, jakby to było oczywiste, że tam będziesz. Kiedy będziemy mieli swój dom? Kiedy pojedziemy do Europy w przyszłym roku? Kiedy się zestarzejemy i przejdziemy na emeryturę? Kiedy będziemy mieli dzieci? Dla wielu kobiet te komentarze mogą wydawać się zwykłą rozmową, mglistymi projekcjami, romantycznymi fantazjami, bez realnej treści. Będę bezlitośnie bezpośredni. Dla dojrzałego mężczyzny mówienie o przyszłości z tobą, naturalne włączanie cię w swoje długoterminowe wizualizacje, to głębokie emocjonalne zobowiązanie, nawet jeśli on tego tak nie przedstawia. To jego sposób powiedzenia: widzę swoje życie z tobą. Wyobrażam sobie, jak się z tobą starzeję. Widzę przyszłość, w której jesteśmy razem, bez presji formalnej deklaracji, która mogłaby wywołać lęk lub przedwczesne oczekiwania. To jest to, co nazywam ukrytym zobowiązaniem emocjonalnym, formą lojalności afektywnej, która wyraża się poprzez stałe włączanie cię w jego przyszłe plany. Jest to szczególnie istotne dla kobiet, które osiągnęły pewien poziom dojrzałości emocjonalnej, ponieważ nauczyły się być ostrożne z jawnymi obietnicami. Zrozumiały, że słowa mogą być puste, ale czyny i rzeczywiste intencje oto, co naprawdę ma znaczenie. Szóste zachowanie działa na poziomie całkowicie podświadomym i wymaga szczególnej wrażliwości, by je wykryć. To, co nazywam niezamierzoną synchronizacją cielesną.
Ciało zakochanego mężczyzny przekazuje to, czego słowa nie mogą wyrazić, to, czego jego świadomy umysł być może jeszcze w pełni nie uświadomił. Nieświadomie pochyla się ku tobie, gdy mówisz, jakby jego ciało było magnetycznie przyciągane do twojej obecności. Nieświadomie naśladuje twoje gesty, odzwierciedla twój język ciała. Przyjmuje podobne do twoich pozycje, nie zdając sobie sprawy, że to robi. Jego oczy łagodnieją, gdy na ciebie patrzy, nawet w zwykłych rozmowach, nawet gdy mówisz o zupełnie przyziemnych rzeczach, takich jak lista zakupów czy problemy w pracy. Bez zastanowienia dotyka twojej ręki, instynktownie poprawia twoje włosy, oferuje ci swoją kurtkę, zanim zdążysz zmarznąć. Reguluje twój pas bezpieczeństwa w samochodzie bez twojej prośby. Ale jest tu coś głębszego, coś, co wykracza poza te oczywiste gesty. Jego oddech synchronizuje się z twoim, gdy jesteście blisko. Jego rytm serca stabilizuje się w twojej obecności. Jego poziom stresu spada, gdy jesteś z nim. Nie dlatego, że związek jest łatwy lub bezkonfliktowy, ale dlatego, że twoja obecność aktywuje jego układ przywspółczulny, który reguluje spokój i relaks. Te gesty nie są wyrachowane ani strategiczne. To nie są wyuczone techniki uwodzenia. To fizyczne przejawy głębokiego pragnienia bliskości i troski, biologicznej potrzeby połączenia się z tobą na bardziej prymitywnym poziomie niż racjonalny. To ciało, które mówi językiem miłości, gdy umysł jeszcze nie znajduje odpowiednich słów, gdy serce czuje więcej, niż intelekt może przetworzyć. To jest to, co neurobiolodzy nazywają dwukierunkową regulacją emocjonalną, gdy dwa układy nerwowe synchronizują się, by stworzyć poczucie wzajemnego dobrostanu. Ale teraz nadchodzi najpotężniejsze, najbardziej transformujące i najmniej rozpoznane zachowanie. To, co nazywam inspiracją do osobistego rozwoju. Kiedy mężczyzna naprawdę się zakochuje, w jego psychice dzieje się coś niezwykłego. Coś, co wykracza poza sam związek i łączy go z jego najwyższym potencjałem. Zaczyna wyobrażać sobie ulepszoną wersję siebie. Nie po to, by cię zaimponować, nie po to, by sprostać zewnętrznym oczekiwaniom, ale dlatego, że obudziłaś w nim pragnienie wzrostu, rozwoju, stania się kimś godnym tej miłości, którą odczuwa. Obserwowałem mężczyzn, którzy przez lata stali w miejscu emocjonalnie. Mężczyzn, którzy pogodzili się z ograniczonymi wersjami siebie, ale rozpoczynali głębokie procesy osobistego wzrostu po zakochaniu się. Zaczynają lepiej dbać o swoje zdrowie fizyczne, nie z próżności, ale dlatego, że chcą być energiczni i obecni, by dzielić z tobą długie życie. Zaczynają leczyć rany emocjonalne z przeszłości, które ignorowali przez lata. Nie dlatego, że tego wymagasz, ale dlatego, że miłość połączyła ich z pragnieniem uwolnienia się od destrukcyjnych wzorców. Stawiają bardziej świadome cele, bardziej zgodne z ich głębokimi wartościami, nie pod zewnętrzną presją, ale dlatego, że miłość obudziła w nich wyższe poczucie celu. Poprawiają swoje relacje rodzinne, rozwiązują długotrwałe konflikty, stają się bardziej hojni, bardziej empatyczni, bardziej obecni w ogóle. Nie robią tego z zewnętrznego wymogu, nie po to, by spełnić listę wymagań dobrego partnera. Robią to, ponieważ autentyczna miłość ma moc transformującą, jest w stanie połączyć nas z naszą najlepszą wersją, z naszym najszlachetniejszym potencjałem. Jest to szczególnie istotne dla kobiet, które osiągnęły pewien poziom dojrzałości emocjonalnej, ponieważ obie pokonały fazę pragnienia zmiany drugiego, fazę projektowania nierealistycznych oczekiwań na partnera. Kiedy dojrzały mężczyzna decyduje się rozwijać dla miłości, nie jest to po to, by sprostać czyimś oczekiwaniom. Nie jest to z powodu emocjonalnego szantażu czy subtelnej manipulacji. To dlatego, że miłość pokazała mu, kim może się stać. Dała mu lustro, w którym odbija się jego najwyższy potencjał. To jest to, co nazywam ewolucyjną miłością. Taką miłością, która nie dąży do zmiany drugiego, ale inspiruje do dobrowolnej osobistej transformacji. Uznaję, że po przeżyciu głębokich ran, po związkach, gdzie słowa rozpływały się w powietrzu, a czyny im zaprzeczały, to naturalne, że rozwinęło się nieufność do subtelnych przejawów miłości. To jest całkowicie zrozumiała, adaptacyjna reakcja. Moje dziesięciolecia praktyki terapeutycznej wielokrotnie udowadniały mi tę rzeczywistość. Dojrzała miłość rzadko jest głośna, rzadko dramatyczna. Mężczyźni, którzy prawdziwie kochają, nie muszą wam tego ciągle demonstrować, bo żyją z tej miłości, bo zintegrowali tę miłość ze swoim sposobem bycia w świecie. Ich miłość objawia się w stałości ich działań, w jakości ich obecności, w tym, jak naturalnie włączają cię w swój świat emocjonalny, w tym, jak zmieniają swoją rzeczywistość, by organicznie cię włączyć. To nie jest nastoletnia miłość, która musi się deklarować każdego dnia, która potrzebuje ciągłych dowodów, która potrzebuje dramy, by czuć się prawdziwą. To jest dorosła miłość, dojrzała miłość. Miłość, która zrozumiała, że najlepsze rzeczy w życiu nie są wykrzykiwane, ale są przeżywane, nie są deklarowane, ale są praktykowane. To, co odkryło mi doświadczenie kliniczne, jest czymś bardzo ważnym. Rozpoznanie tych wzorców zachowań wymaga wyrafinowanej inteligencji emocjonalnej, zdolności percepcji, która wykracza poza oczywistość. Wymaga zdolności czytania między wierszami, doceniania istoty ponad formą, doceniania głębi ponad intensywnością. Wymaga przezwyciężenia programowania kulturowego, które mówi nam, że prawdziwa miłość jest zawsze oczywista, zawsze ekspresywna, zawsze deklaratywna. Wymaga rozwinięcia tego, co nazywam zaawansowaną umiejętnością emocjonalną. Zdolności czytania języków emocjonalnych, które nie są nauczane w żadnej szkole. Muszę coś wyjaśnić. Nie sugeruję, żebyś zadowoliła się emocjonalnymi okruchami ani usprawiedliwiała brak komunikacji. Nie propaguję związków, w których wszystko trzeba zgadywać, gdzie nigdy nie ma jasności, gdzie komunikacja jest tak subtelna, że staje się nieistniejąca. Mówię o nauce rozpoznawania innego języka miłości, tego, który opiera się na czynach, a nie na słowach, na stałości, a nie na pasji, na codziennej trosce, a nie na romantycznym dramacie. Języka, który ceni solidność ponad intensywność, niezawodność ponad niespodzianki, głębię ponad powierzchowność. Ty, która przeżyłaś wystarczająco dużo, wiesz, że istnieje ogromna różnica między miłością, o której się krzyczy, a miłością, którą się przeżywa, między pasją, którą się deklaruje, a czułością, którą się okazuje. Niedojrzała miłość ciągle potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia, publicznej demonstracji, dramatycznego potwierdzenia. Potrzebuje słów, obietnic, deklaracji, górnolotnych gestów, by czuć się prawdziwą. Dojrzała miłość po prostu jest, po prostu istnieje, po prostu działa. Nie musi się deklarować, bo objawia się naturalnie w każdej decyzji, w każdym geście, w każdym priorytecie. Moja praktyka jest pełna historii niezwykłych kobiet, które zniszczyły autentyczne relacje, ponieważ oczekiwały, że dojrzała miłość objawi się jak młodzieńcza. Czekały na fajerwerki, gdy przed nimi płonęło stałe ognisko. Czekały na górnolotne deklaracje, gdy przed nimi była codzienna troska. Czekały na dramatyczną intensywność, gdy przed nimi była emocjonalna solidność. I co radykalnie zmieniło moje spojrzenie na świadome relacje, to odkrycie. Mężczyźni, którzy kochają w tak cichy i głęboki sposób, rzadko zmieniają swój styl wyrażania. Rzadko stają się romantycznymi bohaterami filmów. To nie jest chłód, nie jest brak pasji, nie jest niezdolność emocjonalna. To jest sposób kochania oparty na solidności, a nie na intensywności, na niezawodności, a nie na niespodziankach, na budowaniu wspólnego życia, a nie na tworzeniu osobnych romantycznych chwil. To jest miłość funkcjonalna, miłość, która buduje, miłość, która wspiera, miłość, która pozostaje, gdy nowość mija i nadchodzi rutyna. To nie znaczy, że musisz godzić się na związek bez romantyzmu czy emocjonalnej ekspresji. To znaczy nauczyć się doceniać bardziej subtelne formy romantyzmu, bardziej zintegrowane z codziennym życiem, bardziej trwałe w dłuższej perspektywie.
To znaczy uznać, że dojrzała romantyka nie polega na górnolotnych gestach, ale na stałości troski. Nie w idealnych słowach, ale w konsekwentnych działaniach. Kiedy rozpoznasz te przejawy w mężczyźnie, kiedy potrafisz czytać ten bezgłośny język miłości, zyskujesz dostęp do formy więzi, która wykracza poza słowa, poza deklaracje, poza oczywiste gesty. Zyskujesz dostęp do bezpieczeństwa emocjonalnego, do stałości uczuciowej, do niezawodności związku. Zyskujesz dostęp do typu miłości, który nie zależy od nastroju, który nie waha się z chwilowymi emocjami, który nie znika, gdy nadchodzi rutyna. Pozwól, że zadam ci jedno pytanie, które może zmienić twoje podejście do miłości, którą masz lub której szukasz. Ile razy byłaś tak skupiona na tym, czego on nie mówi, że przeoczyłaś wszystko to, co robi? Ile razy zinterpretowałaś jego milczenie jako brak zainteresowania, gdy w rzeczywistości była to głębia? Ile razy pomyliłaś jego emocjonalny spokój z chłodem, gdy w rzeczywistości była to dojrzałość? Dojrzała inteligencja emocjonalna uczy nas, że miłość nie zawsze przychodzi w opakowaniu, którego oczekujemy. Nie zawsze objawia się zgodnie z naszymi kulturowymi oczekiwaniami czy romantycznymi fantazjami. Czasami przychodzi cicha, stała, solidna. Czasami objawia się w codziennych działaniach, a nie w niezwykłych gestach. Czasami wyraża się w włączeniu, a nie w deklaracji, w trosce, a nie w pasji, w czynach, a nie w obietnicach. I oto ostatnia refleksja, którą chcę się z tobą podzielić. Wniosek, do którego doszedłem po dziesięcioleciach obserwacji relacji międzyludzkich w całej ich złożoności. Jeśli masz obok siebie mężczyznę, który wykazuje te wzorce zachowań, który chroni cię bez zbędnych słów, który selektywnie się przed tobą otwiera, który przestawia swoje życie, by naturalnie cię włączyć, który staje się wrażliwy dla ciebie, który włącza cię w swoje przyszłe plany, który jest z tobą związany na podświadomym poziomie cielesnym, który rozwija się, zainspirowany miłością, którą odczuwa. Masz coś niezwykle cennego. To nie jest miłość z filmów, nie jest miłość z romantycznych powieści, nie jest miłość z popularnych piosenek. To jest coś znacznie bardziej solidnego i głębokiego. To jest prawdziwa miłość, dojrzała miłość. Miłość, która trwa, gdy pasja zmienia się w głębokie przywiązanie, gdy intensywność staje się stałością, gdy ogień staje się stałym światłem. To jest miłość, która buduje, która wspiera, która towarzyszy, która pozostaje. Pytanie, które to rodzi, jest proste, ale głębokie. Czy posiadasz dojrzałość emocjonalną, by rozpoznać i docenić tę bezgłośną formę miłości?
Czy potrafisz doceniać głębię ponad powierzchownością, stałość ponad intensywnością, solidność ponad dramatem? Bo w końcu, po dziesięcioleciach obserwacji relacji międzyludzkich w całej ich złożoności, doszedłem do wniosku, który być może cię zaskoczy. Miłość, która transformuje, nie zawsze jest tą, która oślepia. Miłość, która trwa, nie zawsze jest tą, która imponuje. Miłość, która wspiera, nie zawsze jest tą, która ekscytuje. Czasami to miłość, która po prostu jest, która po prostu troszczy się, która po prostu pozostaje. Czasami to miłość, która objawia się w stałości, a nie w intensywności, w obecności, a nie w słowach, w czynach, a nie w obietnicach. I to jest ta miłość, którą naprawdę warto rozpoznać, docenić i pielęgnować.